Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii e, Od zera do milionera. Mamy nową rzecz, jajecznica z bekonem do zrobienia, więc robimy sobie takie śniadanko. O, jeszcze poczta dzisiaj przylazła. dwa tysiące sześćset i już pozbierałam wszystkie roślinki. E, sprzedałam dzisiaj wszystkie. Rakietę? Ja dzisiaj idę do Walentego. Gdzie ten Walenty mieszkał? Chyba w Sulani. Już nie pamiętam. Yy, mam też tutaj dwa talerze wrzucone, więc yy, będzie co grzebać. W którymś tam odcinku na pewno będziemy, jak może się uzbiera cały kosz. O, widzicie? Jest dobrze. Jest dobrze. Rozsadnik też zrobiłam drugi, z rana też. Dużo mamy tych rzeczy. No jaja i mleko będę na bieżąco tutaj sprzedawać, no bo się popsuje, a potem by było trochę przypał, że... Co ty tu robisz? Że wiecie, zbieram, a nie sprzedaję. O Jezu. No przyjdzie ten lis i mi zeżre te kury, no. Dobra. Idziemy do Walentego. O, tu jakaś stodoła. Ale to jest raczej taka ozdoba, bym powiedziała. Bardzo produktywny dzień dzisiaj, widzowie. Cieszę się. Jakieś nowe osoby się tutaj powprowadzały. No, tu jest nasza Cecylia. Rodzina Watsonów. Byliśmy u nich? Chyba tak. Mają jakieś dziecko. To jest ciekawe. Nie wiem, czy mieli wcześniej. O, Makłowicz. Pamiętam, pamiętam. Yy, Sulani. W Sulani byli nasi ci koledzy? Szpilka. Brak przyłącza mają. Czy coś się tu zmieniło? Nie, dalej jest to samo. Okej, więc idziemy do nich. A może z Cecylią? Niech nas wesprze koleżanka. O naszych tutaj e, planach. Dowiedzenia się, kto to jest i o co tutaj chodzi. Czemu oni, w sumie dziwne, wylądowali na bezludnej wyspie. E, Monika też, jakby nie patrzeć, od nowa wszystko zaczyna. Nie mam pojęcia. Przywitam się najpierw z Cecylią. Mm. O, plotkuj o sąsiadach, bo ona ostatnio bardzo dużo rzeczy tutaj przychodziła, jakieś randki, jakieś spotkania.
Ah, Vula Shaka.
Więc niech tutaj opowiada co i jak.
Sigluna.
Mm, przyjazne powitanie.
Dag dag? Dag dag.
<laughs> Zapytaj o cenne rzeczy.
Ah, Sul Sul.
Yy, z nimi się chyba już przywitała. O, ucz o roślinach.
Uh-huh.
LOL! Ej, dobra. O, ktoś idzie.
Jerry Harris.
Ebenor Sac.
No nieźle, jak ona może go uczyć o roślinach, to właśnie, on jest dorosłym. Tak, wygląda jakby był tym...
Oh, Wanafesh, Lika, Boom, Buster Boo,
Yy, starym dziadem już, nie? Co tutaj mamy ciekawego?
Yella Jabeen,
A może... Nie, czułość? A dajmy mu prezent.
Shay,
O, wręcz kompozycję kwiatową w prezencie. A przyjazny prezent co masz? Aha, możesz mu dać te rzeczy. O, dajmy mu mydło! Ha! Dobra, dajmy mu mydło. Ciekawe, jak zareaguje. Ja bym Cecylii dała te kwiatki. Tak szczerze, jak już faktycznie można...
Rinka Shalbo,
Czułość, wręcz prezent.
Jessene.
O, dajmy Cecylii prezent. A jemu możemy dać zabawkę. Przecież ona ten porobiła te rzeczy wszystko.
Aha. Uh-huh.
Jezu, myślałam, że już nie przyjmie tego prezentu, nie? Mm, dajmy mu tą pomalowaną, bo ona tak ładnie wygląda. Proszę bardzo, prezenty tutaj.
Sapa.
Co, podoba ci się to mydło? Chyba tak. Tak, są plusiki, okej. Wiesz, zawsze, wiesz, <laughs> wiecie, zawsze mogło być tak, że mu się nie spodoba. Dawaj tutaj teraz Cecylii kwiatuszki. O, w innym pudełku.
Rinka.
Piękne, co? Wyśmiała mnie! Nie no, spodobała się. Teraz Mateuszowi damy tutaj.
Babu.
Też inny ten. Opakowanie.
Flars.
Zabawkę. Przekupienie normalnie. Ło, ale dużo dało te... O kurde. Dobra, musimy tutaj... Hmm.
Pashushi. Liborfibash.
O, buduj razem rzeźbę z piasku. O, albo rozmawiaj o majsterkowaniu.
Yishla.
I wiem, że tutaj zdjęcia najbardziej podnoszą...
Shalbo Bar.
Kto tu przylazł znowu?
I'm a cabbage.
Yy, tą nie reputację, tylko yy, te, te... Popraw humor, właśnie to taki nie w sosie jest.
Aquinario.
Yy, tutaj te, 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 te znajomość, o. Ale nie będziemy tak iść na łatwiznę. No wiecie, spędzimy sobie z nim trochę czasu. On nas polubi i co? Sam może nas zaprosić na randkę przecież, prawda?
Basky.
Nie jest powiedziane, że my tutaj musimy do niego jak najbardziej... O, właśnie, zapytaj o zawód. Gdzie idziesz?
Idziesz tam do niego?
Abarani Bayou.
Jest niepracującym tatusiem. No nieźle. Yy, gdzie on jest? Nie mogę go ten. Zapukaj do drzwi. Chodź tu. Otwórz mi. O, wyszedł. No kurde, jak chodzi, nie mogę go złapać. Co jest grane? Dobra, o co się jeszcze możemy zapytać? Ożywiona rozmowa jest. Yy, pogawędka. Mm. Poznaj, sprawdź jak się ma, rozmawiaj o słonecznej pogodzie. Plotka, pasje. Zapytaj o hobby. Dobra. Możemy się tutaj dowiedzieć wszystkiego o nim. Czemu by nie? Yy, narzekania, może nie. Komplementy. Walka z zarostem? Historie, głębokie zamyślenia. Hmm, nie. Czułość, wręcz prezent. Zainteresowania. Yy, zapytaj o gust muzyczny, rozmawiaj o zainteresowaniach. Nie ma tutaj czegoś ciekawego. Yy, zabawne, dowcipy, historie, wygłupy. Romantyczne. Nie wiem, czy, czy jest sens już tutaj tak działać mocno. Związek. O! Zapytaj, czy jest w związku. Mogę zobaczyć jego związek. Ale zapytamy. Zapytamy, dobra. Zobaczymy.
Slosh. Ooh. Ploima Sharnu.
Nie lubi grania w gry wideo. Spoko.
Uma. Usa.
Yy, jest singlem. A to nawet chyba się już dowiadywaliśmy w którymś tam odcinku, jaki poznaliśmy.
Yebony.
On tutaj buduje z piasku chyba.
Oh.
Yy, a właśnie, przeszukuj plażę.
Sibawum Florib.
Przeszukuj muszli. I śmieci. Da się jakieś śmieci tutaj wyszperać? Coś jest jaka schylona. Nie wiadomo. Jajko jeszcze jest git. A może byśmy im jajka dali? Mieliby co jeść. O! Kurde, jak to tu wygląda.
Muchi Peachy.
I mają jakąś kuchenkę. O! I korzysta z łazienki. Może normalnie skorzystać. Nikt jej tutaj nie wygania. Więc jest git. O. Aha, nie ma przyłącza. <laughs> Aha, oni mają... Armatura nie mają przyłącza. Ja pierdzielę, najgorzej. I tutaj też chyba działa bez przyłącza. Ale da się gotować bez przyłącza. Co można z... Co? Tyle rzeczy? Pomidor. Ej, gotujemy im zupę pomidorową. Dla rodziny. Proszę, zapraszam. Gotuję wam zupę. Nie wiem, dlaczego mówię do niej w pierwszej osobie, jakby była mną, ale jakoś mi tak lżej jest po prostu.
Yy, coś... Aha, śmierdzi. Ona śmierdzi, dobra. Co? Jak można się tak zachowywać? Proszę przestań. Nie chcesz, żebym ci gotowała? Dobrze, jak będziemy razem, będziesz się sam gotował. Faceci.
Uh-huh.
Kurde, belka.
Mama.
Uh-huh.
O. Kurde, nie mogę wziąć tego.
Uh-huh. Oh.
Ale bawi się tym.
Mapiro. Huh.
Ja cię dostał. Dostał zabawkę i się nią bawi. No nie, no nie, no nie. Daj mi to ugotować, chłopie. Zobacz, zobacz, zawołaj na posiłek. Jak to się mówi? Yy, przez żołądek do serca. Jedliście kiedy? Kiedy ostatnio jedliście? No proszę was.
Toma Rimple.
Nie, nie, nie. Co to jakaś luna się do mnie doczepiła? Co to jest?
Ah.
O. Myślałam, że mogę zabrać talerze.
Kilan.
E, dobra, damy mu prezent jeszcze. E, <laughs> entuzjazmuj się emocjonującą kradzieżą. Damy mu jeszcze prezent. Romantyczny prezent. No dobra, niech będzie romantyczny prezent. Damy mu jajko. Damy mu jajko.
Shalbo Barley.
Opiekuj się tym jajkiem, jakby to było nasze dziecko.
Uh-huh.
Serduszka się pokazały. O kurde! Ups. <laughs> Dlaczego zaprosi nas na randkę? O! Walenty wręczył Simsy. O! Prezent z romantyczną wiadomością. Jesteś moim sercem, moją duszą, moim skarbem, moją teraźniejszością, przyszłością. Bez ciebie nie istnieje.
Dendoba.
What?
Huh? Tunga Chusen.
Ja pośpieszyłam się za bardzo. Ej, gdzie to jest? Co ona dostała od niego niby? Rzeźba konia? Nie. Czy jajo dostała od niego z powrotem?
Jarjuk. Zarazan.
W swoim wyposażeniu.
Ray Jabin Sloth.
Wyposażenie.
Sifnib.
Czy co? Czy tu... Nie no, nie mogę sprawdzić. Nie wiem, co ona dostała od niego, bo nic nie mam tak naprawdę. Może barwnik dostała od niego.
Ew.
Nie pamiętam. Flaszkę. Ale z oliwa do, do mydła, nie do świeczek. Ach, no dobra, wracaj do domu. No miałam nie dawać mu, bo chciałam, żeby on sam, y, on sam coś wykminił w tym, w tym temacie. No i zepsułam jak zwykle. No ale dobra, no będziemy z tym Walentem coś tutaj kombinować. Będzie jakieś wesele i tak dalej. Przeprowadzam się. Yy, tam ogólnie w opisie macie yy, napisane co, jak i tak dalej, więc Gdzieś jest właśnie do tego momentu, żeby zbudować ten większy dom, do tego momentu można się po prostu rozwijać tą relację i potem wybudować ten dom, no i żeby się tutaj wprowadzili, prawda? No, coś mi tam będą pomagać. Mam nadzieję. Oho, coś mi tu się zepsuło? Nie. Myślałam, że coś tu śmierdoli. Dobra, tak, ty idź spać. Tutaj coś robiła, ale jej nie wyszło. Okej, no to do zobaczenia rano. Co mi... Okej, jest ranek, ale ona śpi jak zabita. Tutaj mam ewolucję, ale nie mogę tego zrobić. Potrzeby, potrzeby. Niech ona tu... Kurde, te jaja zaś nie sprzedałam tych jajek. Zepsute. Ej, też mogę sprzedać zepsute jajka. No nieźle. Tego się nie spodziewałam. Nie wiem, czy mi tutaj coś krasnale nie zepsuły czasami. Ale raczej nie. Okej. Mm. Posprzątaj kurnik, zbierz jajka. Aha, nie mogę rozrzucić karmy? Tutaj co mamy? Wyduj, wyczyścić nie trzeba. O, uzupełnij karmę. Dobra, na to potrzebujemy pieniędzy, zdecydowanie. Jajka zebrane. O, rozrzuć karmę, jest, dobra. No trzeba z rana tutaj ogarniać, trzeba, trzeba. Yy, czy mamy tutaj jakieś resztki? Coś tu jest. Nie wiem, czy mamy jakieś nowe żarcie tutaj odblokowane. Nie. Okej. I możemy znowu tutaj posprzedawać. O, winogrona nam dojrzały, więc yy, zbierz plon winogrona. Yy, drzewo cytrynowe. Gruszka jeszcze nie wyrosła. Co tu mieliśmy jeszcze z nowych rzeczy? Kwiatki. Kwiatki nam jeszcze nie wyrosły i marchewka. O, mamy też. A nie, marchewki już zbieraliśmy. Dobra. Tu mamy ewolucję, no ale niestety nic z tym nie zrobimy, bo mamy to lato.
Ah. Oh.
Yy, więc weź tutaj super sprzedaż. Super sprzedaż. Super sprzedaż, super sprzedaż.
Seneca, yum.
Yy, tysiąc. Aha, bo tu idzie razem z tymi wszystkimi kwiatkami. Więc spoko. Tysiąc, tysiąc i będzie. dwadzieścia pięć odcinków i będzie. Coś tu mi nie bardzo z tymi, z tą bazylią. Ale nie musi wszystkiego podlewać.
Look up my Oh.
A może to też trzeba podlać? No, w sumie. <laughs> Dobra, to niech podlewa to wszystko. Już się napopodlewała. Okej. Lubi muzykę barokową. No dobra. Jak lubisz, to lubisz. Mm. Okej, co tu mamy? Dużo rzeczy, dużo rzeczy. Aha, to sprzeda. Winogrona się odblokowały, to może... Znaczy, no ma w tym. No może coś będzie można z tych winogron ugotować. Znaczy nie, jakąś sałatkę owocową na przykład. Coś takiego da radę zrobić? Nie, dalej mamy sera. Ale mamy czwarty poziom gotowania. To jest dziwne, że mamy tak mało tych rzeczy. Do pieczenia nic. No ale na przykład bym chciała y, przyrządzić wystawny posiłek. Nie ma nic, okej. Ryby! Wędkowanie. Ej, zapomnieliśmy. Mikstura ziołowa. Też nie możemy. Nic nie można zrobić. Oj, ryby, ryby. Czy jesteś tutaj właśnie miejsce, w którym można łowić ryby? Zapomniałam o tych rybach. Nie, pływaj rekreacyjnie. No nie można tu nigdzie łowić. Co tu jest? Co to jest? Deser. Zjedz. <laughs> Tutaj coś mamy, jagodę. I ona też jest z tego. Z... Nie, no niemożliwe, żeby na mm, tym... Na świecie była dostępna jagoda z modów. Nie wiem. No nigdzie nie można tutaj łowić. O, a co to za... Park jakiś? Malina! Zbierz plon. Maliny nie mamy jeszcze. Jezu, jak dobrze, że ja się tu wybrałam. Mm. To jest jakiś taki ogólnodostępny park, bym powiedziała. Czy już my tutaj kiedyś byliśmy? Możliwe, ale oczywiście ja zapomniałam. Czy coś tu jeszcze mamy w okolicy ciekawego? No kurczę, że też nie ma tego na łowienie tu. Jest rzeka ładna. Aż się prosi, żeby tutaj łowić. Co tutaj za jakieś te króliczki, króliczki tutaj mamy. Coś tu jeszcze będzie ciekawego. To jest jakiś dom. No bieda tutaj jest w tym. Tutaj mamy jakiś traktor. Zebrałam malinki, więc fajnie. Mm. No kurde, tu by mogło być tyle tych skamielin też, ale tu nie ma nic.
Gdzie ja mieszkam? Tutaj. Dobra, to jeszcze lecę. No nie da się w tą stronę polecieć. Tu nie da się. No nie postarali się tu twórcy. Zapomnieli o tym. A to bardzo ważna rzecz. Bardzo ważna. Ej, to nie jest mój dom. Ale ładnie tutaj. Halo? O! Tu można łowić? Tak! Idź na ryby. Czyli mamy staw do rybek. O dobra, tutaj coś jest. Też maliny. I tu też będą maliny. Ty. A burger mogę grillować coś? Mogę coś grillować. No nieźle. Ryby łowić można. Czyli tutaj. A ja mieszkam... Aha, tutaj. No okej. No i super. Ryby też można połowić. Coś można pewnie z nich porobić. No nie wiem, jakiś... O! Co to jest? Perce. Albo sprzedać, albo... O, złota rybka. Albo zjeść, prawda? Na razie potrzeby widzę, że git. O! Pstrąg. Uuu, ładnie, ładnie. O, Cecylia, co tam? Jakieś nowe ploteczki. Znowu? Co to, jakiś trójkąt? Przed chwilą z jakąś laską się chciała umówić. Anastazy. Kto to? Że twój cioteczny kuzyn piątego stopnia miał dziadka, który zmarł i z jakiegoś powodu zapisał całą swoją fortunę wyłącznie tobie. Jakie są warunki? Ja znam to. Nie, dziękuję. Nie, dziękuję. Yy, nie zobaczysz. No i bardzo dobrze. Chodziło o yy, wyjście za mąż. No nie, no za szybko by to było. Nie chcemy tak szybko. O, mamy malinki. Będziemy tutaj sadzić zaraz malinki. Jesteś głodna, ale możesz sobie zjeść. O, zjedz se. Co? Złowiła część do armatury. Ma wkrótce urodziny. O kurczę, blad, blade. Mnóstwo nowych rzeczy. Ej, nie ma żadnej nowej ryby. O, jest. Tuńczyk. Ua. No jakby tuńczyka zrobiła na y, swoje urodziny. Kiedy ma? W piątek. O kurde, nie mam pojęcia, co ona by tutaj miała robić w te urodziny. Na pewno, o, w sumie może zaprosić Walentego yy, i Mateusza i Cecylię. Gdzie ten twój domek? Chodź tutaj. Yy, skorzystaj. Gdzie te malinki?
Yy, tutaj zasadzimy. Raz, dwa. Proszę tu zasadzić. Krzywo. Ale i tak będę y, właśnie robić ten rozsad. Nie, nie jedz, nie jedz, zasiej. Będę robić ten rozsad, te rozsadniki właśnie, drewniane i będę tutaj <laughs> robić ładną tą. No halo, przyjedź tu. Co z tobą? Co jej jest? Utknęła. Nie, jest tu. Ja pierdzielę.
Oh, feel paniminu.
No ty jesteś naprawdę niemożliwa. Żeby rowerem wjeżdżać do łazienki. No hit. No i zaraz się zesika przez to wszystko. Masakra. Proszę zasiać te malinki. Zasiej. Zasiej. Zaraz sprawdzimy. A jeszcze może podlać. Sprawdzimy jeszcze, czy my coś tu możemy z tych y, malinek i rybek zrobić. Piecz. Patrzymy pieczenie. Nie, dalej nic nie ma. Yy, I patrzymy gotowanie. Czy coś nowego nam tutaj się pojawi? Nie. Yy, a co mamy w zjedz kolację? O, rybne taco. A przyrządź wystawny posiłek? Kolacja z rybą. Totalnie. Jaja sprzedaję. Czyli kolacja z rybą będzie na jedzonko właśnie. Ej, może zrobimy jakieś te prezenty dla naszych odwiedzających. Jakąś nową zabawkę dla Mateusza trzeba by zrobić. <laughs> Mydło. O nie, no zepsuli mi. Mydło dla Walentego? Nie, no Walenty musiałby coś... Ale mam tu pełno tego mydła, można go... Wartość sto pięćdziesiąt siedem? Jakie drogie mydło. A może blok do noży damy Walentemu? Czyli tutaj mamy jakieś zabawki. Ale one są takie mech. A dla Cecylii oczywiście kwiaty. Oczywiście kwiaty tu musimy zrobić naszej Cecylii, naszej przyjaciółce. Zobaczmy w ogóle coś tutaj za darmo można. Stokrotka. Dajemy tylko chyba chryzantemy. Nawet nie mam tych chryzantem. Dzwonek. No, trzeba by pozbierać te kwiatki. Jak tam czas? No, ciężko, ciężko. Oho. Naprawili mi. Czyli ten misiu, skrzat misiu, <laughs> Skradzione rodzinie. Cały czas nam tutaj robi dobre rzeczy, więc fajnie. Spoko. Dobra, następny dzień ja sobie tutaj bez was właśnie posprzedaję wszystko, znaczy nie wszystko z roślin. Pozbieram sobie te kwiatki, yy, popodlewam, bo widzę, że też znowu trzeba popodlewać. Ogarniam tutaj. Zajmę się jej potrzebami, więc jeden y, dzień tutaj będzie taki mocno właśnie, bo tak w sumie to... No. A piątek będzie y, impreza u Moniki, będą jej urodziny. I ona wtedy będzie dorosłym, bo teraz jest młodą dorosłą, tak? Halo? Mm, tak, teraz jest młodą dorosłą, więc kurde, naprawdę już tyle czasu? Ciekawe. Rany boskie, a jak ona upiecze tort? To będą urodziny bez tortu. O kurde, belka. Masakra. Szkoda, że nie można poprosić Sima, żeby upiekł tort. No nic, ale będzie impreza. Ale będzie impreza. Przyjdą do niej, odwiedzą ją, więc już coś, nie? Ona da prezenty, nie dostanie żadnego prezentu. <laughs> Będzie śmiesznie, dosłownie. Więc prawdopodobnie nie zamieni się grupy wiekowej w piątek, tylko dopiero w sobotę. Więc no. Festiwal smaków będzie. Jarmark ogrodniczy. Uuu, to też ciekawe. Festiwal miłości? Wieczór talentów. Dziwne, dziwne, ale coraz bliżej tego, więc spoko. Mam nadzieję, że tu będziemy już mieć, nawet wcześniej chyba się uda yy, nazbierać tych pieniążków. No nie, zobaczymy. Więc yy, piątek, znaczy czwartek. Czwartek teraz spędzam sobie poza odcinkiem, poza nagrywkami. Yy, I co? No i w następnym odcinku będą urodziny Moniki. Także dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Do następnego. Trzymajcie się i paputki.